Wyprawy.
Jesteśmy w Miliczu. Tym razem stawy milickie, Park Dolina Baryczy.
Mówisz teraz 2 dni wyprawy.
No ale kurde tego, bezwzględnie musisz sobie sakwę. Z tym plecakiem zamęczysz.
Tak, no wziąłem tylko to, bo ta torba jest za mała.
No. Nadal jesteśmy w Miliczu. Tu przecina Milicz ścieżka po starych wałach kolejowych. Taki jest jakiś symbol. A my jedziemy w stronę Odry.
Koniec dubla.
<laughs> Koniec dubla. A, dobra, masz rację. No. Fajny szuterek. Trasa po starej kolei, po wałach. Idzie tak naprawdę gdzieś tam przy drodze. Ale fajnie pozrobili, bo przy każdej miejscowości jest przystanek. Taka stacja mini, jak dla kolejki. Więc ładnie to wygląda. Doczekałem się czasów, kiedy w Polsce ścieżki rowerowe są takie lub lepsze jak na zachodzie. Fajnie. No i w Polsce można się legalnie rozbijać i biwakować. Są do tego wyznaczone miejsca w lasach, co szczególnie polecam.
Ale Cooper poszedł!
Oho, mało. No. No i co?
No nic.
Godzina 17 miało padać.
Ale nie pada.
Według tego twojego.
Nie, ja tak mówiłem tylko, że została tam informacja z tej pogody w telefonie o 17, no ale to jak dla mnie na rękę.
Nie no, śmieję się. No, jesteśmy w lesie, gdzieś między Miliczem a Żmigrodem. Jedziemy trasą po starej kolejce wąskotorowej. Nie, jak ma padać w nocy, to się gdzieś tam wieczorem rozbijemy. Przemek ma tarpa.
Kupiony nowy hamaczek z polecenia Marcina z Lasmisja od Tiger Woodsa. Ma być burza.
No, tarp się przyda, nie?
Zobaczymy, jak się sprawdzi, czy uda mi się to zamocować po raz pierwszy poprawnie. <laughs> Czy nie będzie, czy nie obudzę się rano połamany jak świnia, bo coś źle zrobiłem.
Ja to... Nie, tak o 18 trzeba zacząć się rozbijać, nie?
No, żeby tak do 21 zdążyć.
Żeby o 20... <laughs>
<laughs>
Wracając do tematu No jest fajnie, no co?
No jest, no. 3, 2, 1. Powtórka.
No dobra. Nie ma burzy, która miała być, będzie w nocy. Chyba. Cześć.
Cześć, cześć. Ale pewnie zdążymy się rozbić. To trzeba...
Nie <laughs> jestem pewien.
<laughs> Do 21 mamy czas, latarka czołowa jest, więc damy radę.
Nowym tarpem.
Gdzieś tam się rozbijemy, sprawdzimy nowy hamaczek.
Tak, nowe wynalazki.
Zobaczymy, jak się sprawdzi rozkładanie tarpa, w jakim tempie to pójdzie, jak nauka nowych węzłów. Wczoraj się...
A ty masz tarpa w ogóle wcześniej, nie? Czy to jest pierwszy?
Nie, pierwszy tarp. Pierwszy tarp.
Aha, to zmienia trochę postać rzeczy.
Drugi hamak, ale taki porządny. Wczoraj wieczorem uczyłem się węzłów, jak zawiązać tam wszystko.
Ty to może zaczniemy już to rozbijać, co?
<laughs> Nie ma, idziemy na żywioł. To robimy pierwszy, ja robię pierwszy podstawowy błąd, który wymieniali w YouTubie. Rozłóż hamak, tarp raz, dwa razy na próbę, zanim pójdziesz w las.
Ja z namiotem tak robiłem zawsze.
Nie. <laughs>
<laughs> Ale ja mam namiot. <laughs> Jedynka.
No.
Jesteśmy w miejscowości Osiek. Teraz jedziemy znowu do Parku Krajobrazowego Dolina Baryczy, do Żmigrodu.
Do Żmigrodu, tak jest.
No, a tam jakiś punkt widokowy jest, jakiś tam staw. Chyba. Trzyma się dobrze, jest okej. Bo czułem, że pedałem też rąbnąłem, nie?
No, ale nie ma dziwnych luzów.
Nie, to jest okej. Właśnie wyrwałem słupek. Kurwa. Coś jeszcze?
Tak patrzę, że nie chce się jakby ten.
Co?
Albo z tyłu też ci spadło.
Teraz tak, teraz jest wzdłuż Baryczy. Taka atrakcja w Żmigrodzie. Nie?
Coś ciekawego.
No.
Całkiem sporo się zachowało tych murów.
No bardzo dużo. Po zaliczeniu słupków wszystko jest ok. Jedyna strata to zaczep od uchwytu na przednie sakwy. Trochę się podzierałem, ale wszystko jest ok. Dzisiaj pierwszy raz bushcraft. Przemek już tam coś czaruje. Nie będę udawał, że się znam, bo tego nigdy nie robiłem. Ale jest opcja, że jak będzie w nocy lało, to nie zmokniemy.
Żeby coś można było ogarnąć ciepłego i chyba jeszcze jakoś schowamy rowery pod tarpem, żeby... Bo to, co idzie do nas, to nie jest zbyt... Bo to, co idzie do nas, to nie jest zbyt pozytywne.
No.
<laughs> Może być tak dosyć ciekawie, nie?
Nie, nie, nie. Bardzo. No, idzie na nas burza, taka zajebista burza. Zajmuje 1/4 Polski.
No i jak będzie, jak te pioruny będą takie ostre, jak pokazuję tam, no to Będzie grubo. Prawdziwy test dla sprzętu.
Także dwóch debili w lesie, zobaczymy, co z tego <laughs> wyjdzie.
Trzeba póki co coś szybko zjeść jeszcze.
No, coś zjemy, póki jeszcze nie leje, bo potem będzie już kicha. Będzie walka o przetrwanie.
Pozdro świry.
No. Zobaczymy, jak ci coś tam zacznie kurwa strzelać pod nogą w nocy.
O, wszystkich was będziemy straszyć w nocy. No i pierwsza nocka w hamaku. Wszystko chyba fajnie. Zobaczymy, czy dobrze rozłożyłem. Zapowiada się, że jest ok. Moskitiera działa. Robali pełno chodzi. Ale nie. Jeden tam chrząknął robal właśnie taki <laughs> duży jest.
Znaczy, że pierdniesz, to nic nie przyjdzie.
<laughs> Te małe też nie wchodzą. Nie wiem, jak mają na nazwiska, ale Michał tam nie da rady się przedostać przez moskitierę, także pierwsza klasa.
Rano na szczęście przestało padać. W nocy przeszły jakieś dwie wielkie chmurzyska. Samej burzy nie było tu na szczęście, ale padało ostro. No i długo. Także gówno się tam wyspaliśmy. Trzeba wstać, zwinąć ten mokry majdan i wracać do Milicza.
Wygląda, jakbyś wypełzał z tego namiotu. <laughs> Widzisz, dlatego lepiej było chyba spać w hamaczku.
Ja mam wrażenie, że w tym aparacie wygląda świat ładniejszy niż jest.
Nie no, bo tutaj jest taki fajny klimacik.
Nie, no fajnie jest w ogóle.
Miała być burza, nie było. <clears throat> Tak?
Było, przespałeś. Znaczy tam grzmiało trochę kawałek dalej. Patrzyłem na meteo, co nie meteo.
No ale to nie to, co pokazywała apka, nie?
Nie, nie, ona potem zdechła, nie?
<laughs> Ta apka była taka, żeby nam drzewa powyrywała.
No. Potem się o 3:00 w nocy obudziłem, to patrzyłem na Windy. To była druga taka fala, a teraz idzie trzecia.
No to
Także trzeba tylko zjeść, zwinąć ten majdan mokry i spierdzielać.
i być gotowym. Nie no, a tak to fajnie się spało, jak padało.
No to fajnie, nie? No.
Powoli kropiło, tak usypiająco.
<laughs> To tak napierdalało z tego tarpa w ten namiot, że już przestań.
Można było zasnąć o 3:00. <laughs> Ej, no mówię ci, żebyś go przestawił trochę.
<laughs> Nie no, ale w ogóle waliło z tych drzew.
No akurat masz, akurat tarb jest nad twoją głową, żeby tak kapało, nie?
No. No akurat, no, ale i tak mam wrażenie, że tutaj bardzo mocno nam zasłoniło.
No, chyba tak.
Było okej. Dobra, trzeba zjeść. Przemek teraz jest wyraźny. Już wziął od goździkowej.
Rutinoscorbin czy tam etopirynę.
No.
Najważniejsze, że nie ma goździkowej, a jest Michał.
No i jesteś wyraźny. A my jesteśmy na Orlenie. Faktycznie po kawę. Widzisz, teraz ty jesteś wyraźny, a ja nie. Ale <laughs> tu nas sprowadza nas jeszcze jedna rzecz.
Weź tabletkę.
Pochwal się.
Ja nie wiem, jaka.
No. Trzeba gdzieś kupę zrobić, nie? Znaczy nie, żeby mi się chciało. Mam nadzieję, że teraz się nie wykopyrtnę. W lesie nie będzie słupków. Ale patrzę też...
A tu jakiś wystający konar.
No, ale patrzę przed siebie, więc wiesz, jest szansa. Znowu się te tyrka odsuną. <laughs>
Motocrossa masz.
No, a motocrossa. Dojechaliśmy do stawów. Tutaj fajnie, bo to taki pseudo-kemping nad stawem. Jakieś żarełko mają. No i te stawy milickie fajne. Naprawdę fajne. Naprawdę blisko. Jest gdzie pojeździć. Tras jest kilka. Gdzieś tam wrzucę najlepiej na velomapę sobie zajrzeć. Oni tam mają te wszystkie traki do ściągnięcia. No, także można sobie kombinować jak się chce. Skracać, rozszerzać, wydłużać. I wziąć wariota do lasu, nie?
Powiem tak, że dzisiaj jest dosyć hardkorowo. Wstaliśmy o 9, jest godzina już 11:30.
Jaka dziewiąta?
78 km za nami. Przejechaliśmy przez środek
Puszcza Amazońskiej, tak?
Puszczy Amazońskiej.
Przed nami Alpy.
Brazylijską żabkę minęliśmy tak dookoła, objechaliśmy ją dookoła.
<laughs> O kurde.
I właśnie przemierzamy toskańską pustynię. Weź, Michał, zrób zbliżenie, jak ta toskańska pustynia wygląda. To takie... No nie wygląda jak pustynia taka tradycyjna, nie?
No. Ale trasy są bardzo fajne.
Tak.
Jest gdzie pojeździć.
Okej.
Nie?
Tak. Ale chyba miałeś rację, żeby tych grzybów nie jeść, nie?
<laughs> Nie. Widać, że zaczynają działać. <laughs> No i jesteśmy w Rudzie Śmiłowskiej, tak?
Sławski. Sławski?
No dobra, jesteśmy w tej Rudzie, gdzie są te ryby. Ale ludzi jest od diabła. My nie mamy za bardzo czasu, więc tylko se przejedziemy. A poza tym jest za wcześnie na jedzenie jeszcze, nie? Za mało kilometrów przejechaliśmy. Chyba nagrywa.
Bo tak.
Daj bonusa. Takie żeś żarpę.
Sobie jednego tylko.
<laughs> Kurwa, z całą paczkę. Jedź z nim na wyprawę, kurwa.
Zagadałem się.
Dojeżdżamy do Milicza. Nie wiem, czy tam kawałek został. I robimy podsumowanie tego wyjazdu. Generalnie gdyby nie to, że zaliczyłem glebę o słupek, którego nie zauważyłem, bo wyciągnąłem GoPro i prawie go wyrwałem. Wywaliło mi uchwyt do sakwy. Dobrze, Przemek miał trytytki, tyrkotki, kurwa.
Trytytki. Trytytki. Trykotki.
No ale to pomogło, bo bez tego by byłaby kicha. Trasa fajna, dzika. Chyba ta strona jest dużo fajniejsza, nie ten powrót.
No bo tam było tak bardzo komercyjnie, można powiedzieć, nie? Był asfalcik, jakiś shooter fajny, można było śmigać szybko. Dużo miejsc, gdzie można było się zatrzymać, posiedzieć, wyrzucić śmieci. Tak, to fajny klimat, ale żeby taką zrobić sobie fajnie szybką trasę rodzinnie na przykład.
Fajnie. To jest okej.
Rewelacja, nie? W tą i z powrotem, zawrotka.
Mhm.
No tutaj no już będzie ciężko, nie? Bo i inny rower i właśnie tak jak ty miałeś tą sakwę, to już jest problem, bo się rower rysuje. Miejsc takich, żeby sobie posiedzieć też nie bardzo.
Za to jakie PRL-owskie stare takie kurde miejscówki, to jest szok, ej.
No te stare ośrodki, jakieś pozamykane parę lat chyba temu, bo wydaje mi się,
Kurde! To wygląda jak z lat 70., to ja z dzieciństwa takie pamiętam.
że to już nie funkcjonuje, chociaż tam dalej ta knajpa była otwarta.
Chociaż nie jestem pewien. No nie jestem pewien. Żeby nie było z glebami. <laughs> Też zaliczył.
Ja też zaliczyłem glebę.
Ale na piasku nic się nie stało na szczęście.
Standardowa gleba SPD.
No.
<laughs> Lewa noga wypięta, a mnie wyrzuciło na piachu na prawo i gleba, nie? Nic nie ucierpiało poza dumą, także
Generalnie miejscówki są fajne, można to polecić z czystym sumieniem. Dla rodzin z dzieciakami jak najbardziej. Jak ktoś chce bardziej poszaleć, to ta strona tutaj wzdłuż Baryczy do Milicza od Żmigrodu jest bardziej dzika, nie?
no.
No fajnie, no jeden weekend tak, żeby pojechać w sobotę nawet po południu i wrócić w niedzielę też po południu, to jest enough.
No nawet można sobie w piątek wieczorem wyskoczyć, a czy po południu, późnym popołudniem wyskoczyć, pierwszy nocleg walnąć w jedną stronę, nie?
W tą stronę jechać i tutaj możesz sobie spać bez problemu, no.
Pewnie, a potem sobie objechać z drugiej strony. No jest opcji dużo, bo może dużo pętli zrobić. W drugą stronę też można lecieć.
No tam są jeszcze na Trzebnicę, jeszcze idzie ta wąskotorówka, a z drugiej strony są jakieś jeszcze wzniesienia, nie? Także i za Żmigrodem też jest tam kilka ciekawych rzeczy.
No, także
Tu jest kilka opcji. No jest gdzie pojeździć. Następny gdzie? Trip?
Chiny?
<laughs> Kurwa.
Azja?
No spoko.
Himalaje?